Chcę Ci też powiedzieć, bo może jest ktoś tutaj, kto ma takie życie w znaczeniu duchowym abortowane. Znałem kobietę, która, która była bardzo rozbita, bo jako młoda dziewczyna usłyszała od swojego ojca w kłótni, wykrzyczał jej to w złości, że jest z wpadki i że jej, wcale jej nie chcieli. Tylko cytuję, tylko twoja matka nie miała, nie miała tyle odwagi, żeby cię usunąć, bo bała się o swoje życie i o swoje zdrowie. No to możecie sobie wyobrazić, co ta kobieta czuła, kiedy usłyszała takie słowa, że jest niechciana, że nikt jej nie chciał. Ale to jest nieprawda. Jeśli ktokolwiek na tym z was tutaj czuje się dziś, albo kiedykolwiek czuł się niechciany, to nie daj się oszukać, bo to demon podbija taką mentalność. Bóg cię zawsze chciał. Jesteś upragnionym istnieniem przez Boga. Wyczekiwał cię i miał cię w swoim zamyśle już od, od wieków. Widział cię w łonie twojej matki, jak się rozwijałeś. Byłeś wyczekiwany i wciąż jesteś wyczekiwany przez Niego. Czeka na ciebie w kościele, czeka na ciebie w, w ukryciu twoich modlitw, ale przede wszystkim czeka na ciebie w niebie, bo tam jest nasza ojczyzna. Ja w tej Joszebie, dla mnie Joszeba jest, jest Marys Maryjny, jest w ogóle figurą maryjną, bo przecież Maryja też ukrywa swojego syna, ucieka ze swoim synem przed krwawym Herodem. I ona może ukrywać nas wszystkich. Tylko pytanie jest takie, ilu dziś ludzi myśli poważnie o tym, że jutra może już nie być? Wszyscy wiemy, że umrzemy, ale kto poważnie myśli, że ten dzień może być właśnie jutro? Wszyscy wiemy, że czasem jedna decyzja albo brak tej decyzji może zaważyć na całym twoim życiu, a może nawet na całej wieczności. I być może dziś ją podejmiesz. Więc jak tu się nie ukrywać? W schronie. Tak mało osób wierzy, że ten świat jak Atalia swoimi zbrodniczymi mackami może sięgnąć właśnie po, po ciebie. A przecież może. Jest piękna tradycja ojców, która mówi o figurach Maryi w Starym Testamencie. Bardzo pięknie to widać w godzinkach na przykład, które śpiewamy. W polskim tekście jest, słyszeliśmy z Księgi Królewskiej, że Joszeba Zabrała Joasza. Tak jest powiedziane w tłumaczeniu, ale po hebrajsku tam jest napisane Watigenow, co tłumaczy się właściwie dosłownie wykradła go. Nie tyle zabrała, ale wykradła. Dosłownie można by ten, ten, ten werset przetłumaczyć. Wykradła go ze środka synów królewskich, którzy byli mordowani. Joszeba, Maryja wykrada dziecko. Być wykradzionym przez Maryję, wykradzionym sprzed oblicza Atalii, czyli wykradzionym od pożądliwości oczu, ciała i pychy tego żywota, jak, jak pisze Jan w pierwszym liście, w drugim rozdziale. Wykradzionym od pragnienia wielkości, wykradzionym od pragnienia osiągnięcia jakiegoś sukcesu na, na, na tej ziemi, który, któremu można się podporządkować, wykradzionym od ducha narcyzmu, od egocentryzmu, wykradzionym od lęku, od rozbicia, od niepewności, wykradzionym na własność. Czyli co, kiedy wołam do niej, jestem przez nią wyciągany ze środka? Tak jakby bezczelnie mnie ratowała sprzed oblicza zagrożenia, sprzed oblicza wrogów. Jest szybka Maryja, jest energiczna, ona widzi zagrożenie. Jan Damasceński pisał tak o niej. Twe nogi, prawem Bożym, jak przez błyszczącą lampę prowadzone, biegną, nie odwracając się, aż umiłowanego doprowadzą do miłującej. Jej nogi, które biegną do ciebie, kiedy ją przywołujesz. Jej nogi, które depczą łeb demona. Pamiętam, jak, jak, jak miałem okazję być obecnym podczas egzorcyzmu. I, i kiedy kapłan zaczął przywoływać Maryję, to, to przez tego człowieka demony zaczęły krzyczeć: idzie ona, idzie ona, przestraszony. To jak się jej nie oddawać? Szybkość jej działań. Ona szybko spieszy z pomocą tym, którzy je, jej przyzywają. Jest energiczna, jest kobiecą, kobietą decyzji, zdeterminowana, by bronić swoje dzieci. Jest jak lwica broniąca swoje potomstwo. Święty Cyryl pisał o niej tak. Ziemię, którą niegdyś nachodzili zbójcy, pokojem wypełniły kroki świętej.
Ta, która odpędza niepokój. Jej szybkie kroki dla mnie, działająca w ukryciu, niepostrzeżenie, będąca w cieniu, a jakże przemożna jednak. Oriana Fallaci, ta włoska dziennikarka, pisała, że jak była młodą dziewczyną i działała w ruchu oporu, to wiele zadań zlecano jej właśnie dlatego, że nie rzucała się w oczy. Czyli była ukryta. Myślę w kontekście tego właśnie o Maryi. Znam tyle historii, naprawdę, bardzo dużo, historii ratunkowych, ratunkowych różańców, matek i ojców, którzy błagali za swoje dzieci chwycone przez demony i właśnie przez różaniec te dzieci były wykradane dla nieba, tak jakby Maryja dawała linę ratunkową, żeby można się jej chwycić. Jest bardzo dużo tekstów u ojców, yy, ojców Kościoła, którzy piszą o niej, że ona właśnie jest świątynią, że jest tabernakulum, że jest pałacem Wielkiego Króla, jest arką, jest ołtarzem, sanktuarium. Święty Sofroniusz tak o niej pisze. Wesel się, tajemniczy schronie. A święty German: chodź tu, dziewczyno, wznioślejsza od nieba. Chodź tu, co wyglądasz na dziecko, mimo że jesteś mieszkaniem Boga, ukryty skarbcu niewinności. Ten pasywny motyw jest tak naprawdę dobrą nowiną dla tych wszystkich, którzy czują się bezsilni, tak jak Joasz czuł się bezsilny wobec krwawej Atalii. Wszyscy, którzy czują się bezsilni wobec jutra, a ja taki się czuję, mogą się ukryć w niej. Święty Bazyli porównywał Maryję do szpitala dla najbardziej chorych i bezradnych. Do Kadosz Kadoshim, czyli do Świętego Świętych, wchodził raz w roku arcykapłan, a Maryja może wnieść każdego do świętości, bo na każdego jest otwarta. Nulli sunt negant. Nikt nie jest odrzucony. Każdego ukryje w głębi świętej swej duszy, kto tylko zapragnie. Czy pragniesz się w niej ukryć? Proszę Cię, Maryjo, ukryj nas. Ukryj nas przed samymi sobą. Ukryj nas przed ludźmi, którzy chcą nas skrzywdzić i nie pochodzą od Twojego Syna. Ukryj nas przed niepełnieniem woli Boga. Ukryj nas przed zerwaniem komunii z Nim. Ukryj nas przed chęcią bycia za wszelką cenę zauważonym i docenionym. Ukryj nas w swym skromnym i pokornym łonie. Ty, która wykradasz dla nieba.